Wyobraźcie sobie moment, gdy kosmiczny krajobraz Księżyca, znany ze swojego martwego spokoju i pyłu, nagle staje się areną prawdziwej zagadki, niepodlegającej ziemskiej logice. Właśnie to się wydarzyło, gdy zespół astronautów podczas swojej misji odkrył dziwny obiekt w jednym z niezliczonych księżycowych kraterów. Na pierwszy rzut oka wyglądało to jak duch z przeszłości. Masywny czołg, którego sylwetka wyraźnie odcinała się na tle szarego księżycowego krajobrazu. Ten czołg nie został po prostu porzucony w kraterze. Okazało się, że jego systemy wciąż działają. Monitory i czujniki świeciły jasnymi światłami, niczym dopiero co wyłączone urządzenie gotowe natychmiast powrócić do życia. Najbardziej zdumiewające było jego wykonanie. Żaden ziemski inżynier nie byłby w stanie zaprojektować takiej maszyny. Czołg o niezwykłym i nietypowym wyglądzie wydawał się dziełem innej myśli technologicznej. Każdy element wyglądał tak, jakby został stworzony z użyciem materiałów i metod nieznanych na Ziemi. Zdumiewające było to, że astronauci nie otrzymali żadnego wcześniejszego powiadomienia o takim znalezisku. Zdjęcia kartograficzne i dane wywiadowcze zebrane przed misją nie wykazywały niczego podobnego w tym rejonie Księżyca. Wydawało się, jakby czołg pojawił się nagle, wbrew wszystkim znanym prawom. W eterze pojawiły się pytania, kto mógł stworzyć taką maszynę, jak znalazła się na Księżycu i co najważniejsze, po co? To odkrycie było nie tylko mistycznym wydarzeniem, ale zapoczątkowało ciąg zagadek, z których każda wydawała się bardziej nieprawdopodobna od poprzedniej. Przed astronautami były próby analizy, które ujawniły jeszcze więcej nieoczekiwanych szczegółów i wywołały jeszcze więcej pytań. Czy to był zwykły incydent, czy też część czegoś znacznie większego? Badanie tajemniczego czołgu rozpoczęło się natychmiast. Astronauci ubrani w swoje skafandry stopniowo zbliżali się do obiektu, wyposażeni w najnowocześniejsze narzędzia analityczne. Pierwsze skanowania wykazały, że metal, z którego wykonano czołg, nie należał do żadnego ze znanych ziemskich stopów. Co więcej, konstrukcje i mechanizmy wewnątrz były tak skomplikowane, że nawet najbardziej zaawansowani inżynierowie mieliby trudności z ich odtworzeniem. Wszystko wewnątrz i na zewnątrz czołgu emanowało energią, która wydawała się niewyczerpana. Elementy sterujące, niezwykle zaawansowane i na pierwszy rzut oka doskonałe, budziły ogromne zainteresowanie. Trudno było uwierzyć, że taki mechanizm mógł istnieć nie tylko na Księżycu, ale w ogóle. Kolejnym krokiem było zbadanie systemów elektronicznych. W końcu maszyny tego typu musiały posiadać skomplikowane układy sterowania. Ale i tutaj czekała niespodzianka. Czujniki zarejestrowały sygnały na częstotliwościach, które nie były używane w znanych ziemskich systemach komunikacji. Okazało się, że te częstotliwości nie tylko różniły się od ziemskich standardów, ale też nie miały odpowiedników w znanych zakresach fal radiowych. Jeszcze większe zdziwienie budził fakt, że te sygnały zdawały się oddziaływać z otoczeniem, jakby czołg nie był tylko maszyną, lecz częścią złożonego systemu połączonego z czymś nieznanym. Na granicy zachwytu i zakłopotania zespół zwrócił uwagę na symbole i znaki pokrywające pancerz czołgu. Te napisy wykonane były w nieznanym języku.
Ich znaczenie pozostawało tajemnicą, ale ich złożoność i precyzja wykonania robiły ogromne wrażenie. Przed naukowcami stanęło pytanie, czy to możliwe, że te wzory kryją w sobie nie tylko walor estetyczny, ale także funkcjonalne znaczenie? Pojawiało się coraz więcej pytań, a każde z nich prowadziło do poszukiwania jeszcze bardziej złożonych odpowiedzi. Te odkrycia skłoniły specjalistów do zastanowienia się, czy za tym znaleziskiem nie kryją się ślady cywilizacji zdolnej do technologicznych cudów. Jednak poza granicami racjonalnego wyjaśnienia pozostawało pytanie, jak i w jakim celu powstał ten czołg oraz kto był zdolny do czegoś takiego. Odpowiedzi mogłyby odmienić naszą rzeczywistość i wydaje się, że są ukryte gdzieś pomiędzy kartami starożytnej historii a międzygwiezdnymi tajemnicami. Świadomość, że odkryty czołg radykalnie różni się od wszystkiego, co znane na Ziemi, tylko potęgowała intrygę. Dogłębna analiza jego konstrukcji wykazała, że zasady działania jego mechanizmów nie poddają się znanym prawom fizyki. Wszystkie tryby i elementy zostały wykonane z precyzją nieosiągalną nawet dla najbardziej zaawansowanych ziemskich technologii. Wydawało się, że każdy element nie tylko idealnie wpisuje się w cały system, ale także posiada własną inteligencję, wchodząc w interakcję z otoczeniem. Ponadto system zasilania czołgu okazał się prawdziwą zagadką. Bez względu na to, jaką technologią kosmonauci próbowali to wyjaśnić, żadna z nich nie nadawała się do opisania tego, co działo się wewnątrz tej maszyny. Ustalono jedynie, że źródło energii jest nieskończone i nadal działa. Ponadto zaawansowane sensory kosmonautów wykryły, że ten czołg komunikuje się z czymś niewidzialnym, wysyłając sygnały, których nie da się rozszyfrować nawet przy użyciu najnowocześniejszych technologii. Dalsze badania doprowadziły do jeszcze bardziej zdumiewających odkryć. Cząstki poruszające się wokół czołgu okazały się być sterowalne. Możliwe, że świadczyło to o istnieniu jakiegoś pola zdolnego ekranować czołg przed wpływami zewnętrznymi. Takie rozwiązanie nie tylko zadziwia swoją złożonością, ale także sugeruje głębokie zrozumienie fizyki, niedostępne ludzkości. Te odkrycia podważały wszystko, co wydawało się oczywiste. Czy na Księżycu istnieje siła przewyższająca ziemską naukę i technologię? Fascynująca natura znaleziska tylko potęgowała napięcie. Przed nami pojawiały się jeszcze bardziej intrygujące pytania. Czy możliwe, że ten czołg jest jedynie częścią większej sieci technologii ukrytej na Księżycu? A jeśli tak, to co lub kogo miał chronić albo kontrolować? Te pytania pozostawały bez odpowiedzi, tworząc atmosferę zagubionego świata, skrywającego dotąd nieznane tajemnice. Badanie pochodzenia tego czołgu okazało się nie mniej oszałamiające niż wszystkie wcześniejsze odkrycia. Pierwsze próby identyfikacji materiałów użytych do jego konstrukcji napotkały na nieprzezwyciężone trudności. Specjaliści odkryli, że stopy, z których został wykonany, nie istnieją na Ziemi i żadna ziemska technologia nie pozwala ich odtworzyć. Te materiały były nie tylko niezwykle wytrzymałe, ale także posiadały unikalne właściwości, zmieniając się w zależności od warunków temperaturowych lub promieniowania. Jednak najbardziej fascynującym aspektem badań okazało się analizowanie wewnętrznych wzorów i symboli pokrywających kadłub czołgu. Archeolodzy i lingwiści zaangażowani do analizy szybko zauważyli niezwykłe podobieństwo tych symboli do starożytnych znaków znalezionych w różnych zakątkach Ziemi.
W szczególności wzory przypominały pismo najstarszych cywilizacji, takich jak Sumerowie. To odkrycie nie tylko zaskoczyło, ale także podważyło całą historię ludzkości. Być może te symbole stanowiły klucz do technologii pozostawionych na Ziemi przez wcześniejsze cywilizacje lub przez obce kulty, które im pomagały. Ważnym odkryciem było potwierdzenie hipotezy, że czołg ma bezpośredni związek z jakimś starożytnym źródłem wiedzy lub cywilizacjami, o których nic nie wiemy. To podważało wszystkie znane teorie dotyczące rozwoju życia i postępu technologicznego na naszej planecie. Te artefakty być może nie zostały pozostawione na Księżycu przypadkowo, lecz w celu ochrony wiedzy lub jej utrwalenia dla przyszłych pokoleń. Ale co dokładnie kryje się za historią pojawienia się tej maszyny na Księżycu? Czy była ona częścią potężnej armii, czy też środkiem komunikacji z innymi światami? Odpowiedzi na te pytania mogłyby zmienić nasze rozumienie świata i poszerzyć granice wyobrażeń o wszechświecie. I choć zagadka pochodzenia tej konstrukcji pozostawała nierozwiązana, skłaniała do dalszych poszukiwań. Przed nami było odkrycie jeszcze większej tajemnicy, która mogłaby zmienić cały obraz wszechświata i nasze wyobrażenia o nim. Badania trwały, a coraz więcej naukowców zaczynało twierdzić, że ten czołg może być związany nie tylko z obcymi, ale także ze starożytnymi cywilizacjami Ziemi. Analiza symboli na kadłubie ujawniła zdumiewające podobieństwo do starożytnych rękopisów znalezionych w różnych zakątkach świata. Okazało się, że te symbole nie były jedynie ozdobą. Archeolodzy zauważyli ich uderzające podobieństwo do pisma starożytnych cywilizacji, takich jak Sumerowie czy Majowie, które posiadały wiedzę wykraczającą poza swoje czasy. Takie zbieżności wywołały mnóstwo pytań dotyczących pochodzenia samego czołgu i jego możliwej misji. Zadziwiające jest to, że odnalezione symbole nie tylko przypominały starożytne pisma, ale także były umieszczone w kluczowych punktach konstrukcji, co sugerowało istnienie funkcji inżynieryjnej lub mechanizmu aktywacji. Być może czołg nie był jedynie maszyną wojenną, lecz swoistym artefaktem niosącym wiedzę, którą zamierzano przekazać innym cywilizacjom. Te odkrycia mogłyby oznaczać, że starożytne cywilizacje miały dostęp do technologii, które następnie zostały utracone lub ukryte. Jeszcze bardziej zdumiewające były teorie, że te obrazy i symbole mogły służyć jako pewien język komunikacji między światami, swoisty kod dostępu do wiedzy pozostawionej w kosmosie. To otwierało nowe horyzonty w zrozumieniu naszej przeszłości. Istnieje możliwość, że to właśnie ten czołg jest kluczem do zrozumienia związku między starożytnymi cywilizacjami a być może rasami pozaziemskimi. Te hipotezy opierały się nie tylko na zewnętrznych badaniach, ale także na niezrozumiałej technologii czołgu, która wyraźnie przewyższała wszystkie ziemskie osiągnięcia. Przeglądając wewnętrzne schematy czołgu, naukowcy przypuszczali, że mógł on być częścią bardziej złożonego systemu, wykorzystującego księżycowy krajobraz do niezrozumiałych interakcji. Być może czołg był strażnikiem lub obrońcą jakiejś starożytnej wiedzy. Te wnioski wymagały potwierdzenia, a naukowcy z niecierpliwością czekali na możliwość kontynuowania badań, które mogłyby rzucić światło na największą tajemnicę naszej cywilizacji. Przed nami czekało jeszcze więcej zadziwiających odkryć, które mogły na zawsze zmienić nasze pojmowanie nie tylko Księżyca, ale i naszego miejsca w tym wielkim i tajemniczym kosmosie.
Odnaleziony czołg stał się prawdziwym szokiem dla świata nauki. Jednak wkrótce na jaw wyszły jeszcze dziwniejsze okoliczności. Informacja o odkryciu tego artefaktu została natychmiast utajniona, a wszystkie dane dotyczące jego lokalizacji zostały ukryte. To wzbudziło podejrzenia i wkrótce zaczęły krążyć plotki o spisku największych agencji kosmicznych. Warto zauważyć, że wszystkie ich działania były skierowane na ukrycie prawdy o Księżycu. Dlaczego tak usilnie starano się utrzymać te odkrycia w tajemnicy? Źródła wewnątrz agencji twierdziły, że urzędnicy zdali sobie sprawę z całego znaczenia i niebezpieczeństwa tych znalezisk. Według niektórych doniesień, oprócz czołgu, na Księżycu mogło zostać odkrytych jeszcze kilka podobnych artefaktów. Te obiekty mogły zawierać informacje, które byłyby w stanie przewrócić do góry nogami światową historię i naukę. Jednak zamiast podzielić się tymi odkryciami ze światem, władze wolały ukryć je pod zasłoną tajemnicy, twierdząc, że są one zbyt niebezpieczne, by mogły być powszechnie dostępne. Takie działania wywołały wiele plotek i podejrzeń co do intencji agencji kosmicznych. Wielu wierzy, że wiedzą znacznie więcej niż mówią, a ich cele nie ograniczają się jedynie do badań naukowych. Niektórzy są przekonani, że czołg i inne tajemnicze mechanizmy mogły zapewnić dostęp do nieograniczonych zasobów lub technologii, które w rękach nielicznych mogłyby stać się narzędziem niespotykanej siły. Jednak pomimo desperackich prób ukrycia prawdy, pewne elementy informacji i tak przedostały się do opinii publicznej. Pytań pojawiało się coraz więcej. Czy intencje tych, którzy ukrywają te odkrycia, są naprawdę czyste i co jeszcze kryje się w głębi Księżyca? Być może rozwiązanie zagadki tajemniczego czołgu to dopiero początek. Widzowi pozostaje jedynie domyślać się, jakie jeszcze sekrety mogą być przed nami ukryte i jakie wydarzenia mogą nastąpić, jeśli te tajemnice ujrzą światło dzienne. Sekrety Księżyca od zawsze przyciągały uwagę ludzkości. Szczególne zainteresowanie budzi tak zwana ciemna strona, która pozostaje niewidoczna z Ziemi. To właśnie tam, według przekonania niektórych badaczy, w ubiegłym stuleciu mogły być kierowane tajne ekspedycje. Mówi się, że to właśnie tutaj, w cieniu, ukrywają się ślady starożytnych cywilizacji lub nawet ślady technologii pozaziemskich, być może takich jak odnaleziony czołg. Ten rejon Księżyca od dziesięcioleci pozostaje obszarem przyciągającym miłośników teorii spiskowych i poszukiwaczy ukrytej prawdy. Niektórzy twierdzą, że na jego powierzchni istnieją całe kompleksy, ukryte przed ciekawskimi oczami. Te twierdzenia, poparte nielicznymi, lecz niezwykłymi świadectwami, skłaniają do zastanowienia się, jakie sekrety mogą się tam kryć. Satelity i sondy wysyłane do badania Księżyca rejestrowały anomalne aktywności, których nie da się wyjaśnić naturalnymi procesami. Czy mogą się tu znajdować pozostałości starożytnych osad lub budowli wzniesionych przy użyciu niezrozumiałych technologii? Te pytania skłaniają naukowców do poszukiwania wskazówek i dowodów, które mogłyby rzucić światło na prawdziwą naturę ciemnej strony. Niektóre teorie sugerują nawet, że po ciemnej stronie Księżyca mogą być ukryte bazy obcych lub tajemnicze mechanizmy działające na nieznanych zasadach. Odnotowano przypadki dziwnych błysków świetlnych i nienaturalnych przemieszczeń obiektów na jej powierzchni.
Być może to właśnie tutaj znajduje się klucz do rozwiązania zagadki czołgu odkrytego w księżycowym kraterze. Ekspedycje, które marzą o rozwiązaniu tych zagadek, napotykają na wyzwania i przeszkody, które dopiero trzeba będzie pokonać. Na razie pozostaje tylko czekać na nowe odkrycia, które mogą potwierdzić lub obalić przypuszczenia o obecności nieznanych sił i obiektów na Księżycu. Przed nami jeszcze wiele tajemnic, a każda z nich czeka na swój czas, by zostać odkrytą. Przez tajemnice i splątane nici zagadek przyszło zrozumienie, że rozwiązanie związane z czołgiem na Księżycu może być znacznie bardziej znaczące niż ktokolwiek przypuszczał. Wkrótce ujawniono, że ten obiekt nie został po prostu pozostawiony na Księżycu, lecz przeznaczono go do wykonania określonej misji. Początkowe badania wykazały, że czołg mógł być częścią całego kompleksu lub systemu powiązanego z innym światem. Naukowcy wkrótce odkryli, że sygnały emitowane przez czołg były kierowane do określonych punktów na Księżycu. Te punkty pokrywały się z miejscami, w których wcześniej zaobserwowano anomalne zjawiska. Co więcej, analiza symboli na kadłubie czołgu wykazała, że mogą one być swego rodzaju kluczem lub mapą prowadzącą do jeszcze bardziej zadziwiających odkryć. Każdy symbol wydawał się odzwierciedlać starożytną wiedzę i dostarczać nowych informacji o możliwych technologiach ukrytych na Księżycu. Inżynierowie i naukowcy, zgromadzeni w celu odkrycia tajemnic, przeprowadzili serię eksperymentów, wykorzystując sygnały czołgu do aktywacji domniemanej sieci urządzeń lub artefaktów ukrytych pod powierzchnią Księżyca. W wyniku tych prób zespół zdołał uruchomić ukryte mechanizmy, które doprowadziły do pojawienia się nowych obiektów. Te obiekty, jak się okazało, były częścią starożytnego skarbca wiedzy, o którym ludzkość nawet nie mogła marzyć. To odkrycie potwierdziło hipotezę, że czołg był swego rodzaju mapą lub przewodnikiem umożliwiającym dostęp do ukrytych zasobów lub technologii pozostawionych na Księżycu przez starożytne cywilizacje lub pozaziemskich gości. Wszystko to doprowadziło do oszałamiającego wniosku. Księżyc może skrywać w sobie nie tylko artefakty, ale i cały świat możliwości oraz tajemnic czekających na odkrycie. Ta historia jest jeszcze daleka od zakończenia, a z każdym nowym odkryciem staje się coraz bardziej fascynująca, pozostawiając nas w oczekiwaniu na kolejne niesamowite odkrycia w przyszłości.